No i zgodnie z obietnicami nakręcam dla Was efekt końcowy moich kuchennych prac. Tak wygląda właśnie moje spaghetti. Widzicie je świeżo po nałożeniu, jeszcze przed spożyciem. I teraz będziemy degustować. W ogóle to macie zaszczyt zaobserwowania um, części mojego um, stolika um, w pokoju. Mojej super myszki bezprzewodowej, a, która no, została zakupiona w Simply za trzydzieści złotych chyba. Podkładki pod myszkę z U P C. No oraz właśnie moje arcydzieło. No to teraz próbujemy. No po prostu rewelacja. Ja wiem, że to zbliżenie przy mm, spożywaniu było zbyt duże, no ale wiecie, no niestety nie da się nic w tej kwestii poradzić. No czasami trzeba właśnie takie duże zbliżenie zrobić, ponieważ no nie ma się jak tą ręką operować. W każdym razie spaghetti, tak jak podejrzewałem, wyszło znakomicie. Ja teraz w każdym razie wracam do jedzenia, a wy czekajcie na wywiad z Grekokiem, który nastąpi za trzynaście minut. Za trzynaście minut będziemy nagrywali, bo jest dziewiętnasta czterdzieści siedem, więc o dwudziestej zaczynamy nagrywanie. Grekok już się zalogował na Skype'ie, ja też, a więc przejdziemy do nagrywania. Trzymajcie się ciepło. Ciao!